Powtórki ciąg dalszy, tym razem some i any. Tylko some, tylko any. Kochani, czyli wiecie już, że some i any będziemy zastanawiać się, gdzie wstawić some, gdzie wstawić any, jeżeli rzeczowniki, które stoją za wolnym miejscem, w tym przypadku water, water i water, zrobiłam wszędzie tego samego rodzaju rzeczownik, żeby Wam jakby ułatwić przyswajanie, o co tutaj chodzi. Water jest rzeczownikiem niepoliczalnym. Nie da się wody policzyć po prostu na nią patrząc, tak? Potrzebujemy szklanek, żeby ocenić, ile tej wody jest, litrów, butelek i tak dalej. Eee, jeszcze some i any po drugie dotyczą rzeczowników w liczbie mnogiej. Liczbę mnogą zrobimy za chwilkę, chociaż zasada jest dokładnie ta sama, ale napiszę Wam, żebyście wiedzieli. Okej, no to słuchajcie, o co chodzi? There is huh, water in the fridge. Jest woda w lodówce. Ta kropka na końcu celowo została zrobiona taka duża, żeby zaznaczyć, podobnie jak na lekcji, że zdanie jest zwykłym zdaniem oznajmującym. Nie ma pytania w nim, nie ma przeczenia, jest zwykłe zdanie. Oświadczamy, że jest woda w lodówce. Kochani, jeżeli y, zdanie jest oznajmujące, nazwijmy je po prostu zwykłe. Nie jest pytaniem, nie jest przeczeniem, jest zwykłym zdaniem. Tu wstawiamy some. Ok? Czyli some, zaznaczę tu kropką, some występuje w zwykłych zdaniach oznajmujących, takich zdaniach, które dotyczą rzeczowników albo niepoliczalnych, albo w liczbie mnogiej. Ok? No i teraz zostały nam zdania w takim razie pytające i przeczące. To jest zdanie pytające. Skąd wiemy? Po pierwsze ma znak zapytania na końcu, świadczy to o pytaniu, a po drugim zauważcie, że tutaj nam się odwróciła kolejność. W zdaniu zwykłym jest there is, a tutaj mamy is there. Ta kolejność także świadczy, że wprowadza nam już zdanie, yy, pytanie. No i jeżeli mamy pytanie, to, nie, to wstawiamy any. Do zdań pytających, yy, które dotyczą rzeczowników niepoliczalnych albo rzeczowników w liczbie mnogiej, wstawiamy any. Ok? Zresztą podobnie tutaj z tą wodą. Wodę też tutaj zaznaczymy. To oznacza, że rzecz jest niepoliczalna. Ok? Czyli niełatwo ją, nie możemy jej policzyć na pierwszy rzut oka, tylko na nią patrząc. Ok? I teraz trzeci rodzaj zdań, zdanie przeczące. Brakuje nam tu kropki. A, jest kropka. Zdanie przeczące także potrzebuje any.
Jeżeli dotyczy rzeczownika niepoliczalnego. Skąd wiem, że jest to zdanie przeczące? Ono musi mieć w sobie gdzieś not. I my mamy tutaj not. Tak? Skrót N T pochodzi od not, czyli przeczenie. There isn't any water in the fridge. I to oznacza, że musi być any. Pytanie dotyczące niepoliczalnego także musi być any. Zwykłe zdanie some. Tyrym. Mam nadzieję, że klarownie wyjaśniłam.